Witam serdecznie. Teraz tak, widzę, że ogólnie poprzez to, że coraz więcej ludzi na kanale jest, ostatnim tą historią złodziejską, nie? No w ogóle dużo ludzi coś tam pooglądało i widzę, zaczyna może coś oglądać. Tak, co chciałem powiedzieć w głównej mierze, ta, żeby na przykład osoba była jedna od początku, która często miała wąty jakieś, nie, tam na tych komentarzach i w ogóle, ta, takie osoby, nie, widzę, się tam trafiają. No ja cały czas zbieram te 1000 subskrypcji, żeby można było robić live'y, nie? Ale jeśli ktoś będzie się zachowywał w ten sposób, że będzie się zachowywał typowo drapieżnie, tak? Typowo drapieżnie będzie się zachowywał. Nie? Czy to w stosunku do mnie i próbował zgnoić, czy jakoś na psychę wejść, nie? Czy to będzie burał się do ludzi, którzy są na komentarzach innych, tak? No, tam ich wyzywał i w ogóle koniec. Out. Ja będę po prostu usuwał takie coś z kanału i koniec. A? Raz, że zgłoszę, bo to można zgłosić. Jeśli ktoś będzie bardzo drapieżny, to będę też zgłaszał. I koniec. <clears throat> Mój kanał to nie jest Facebook, że tam jeden drugiego będzie mógł sobie cisnąć jak chce, nie? To w ogóle nie wypada, tak? Nie wypada. Jakieś takie farmazony podważanie, nie? Kogoś, czy tam moich na przykład tutaj dokonań, nie? I tak dalej, nie? Czy umiejętności i tak dalej, i tak dalej. To po prostu nie wygina automatycznie. Jak ktoś ogląda ten filmik i kiedykolwiek w przyszłości, nie? Będzie tak robił, że na chama będzie chciał pocisnąć, to ja będę wywalał. Bo ja z ludźmi lubię sobie pisać w komentarzach i tak dalej, i tak dalej, jest fajnie, nie? Więc no. Ktoś będzie robił coś takiego, wypad. Ja rozumiem, nie? Normalną krytykę, ludzką krytykę, nie? Czyli no słuchaj, byś poprawił to albo to, nie? No wiecie, o co chodzi, tak? Ale jak ktoś już to robi, widzę na chama, nie? Albo pisze takie farmazony, że to na psychę wjeżdża, nie? To niemiło. Ja nie będę się z takim czymś cackał, nie będę na takie coś pozwalał u mnie na kanale i czy to ja, i czy to Ewelina, mamy te możliwości, jesteśmy pologowani, coś takiego będzie się działo, out. Chociaż i tak zauważyłem, że jeśli jest jakaś komentarz, czy coś jest paskudny, taki naprawdę już paskudny, to YouTube sam działa. No? I mi się po prostu to pokaże tylko w dzwonku u góry.
Ale już pod filmikiem tego nie ma. A to jakoś ja specjalnie chyba tego nie ustawiałem nigdy, to chyba samo tak działa, YouTube tak działa. Więc, nie? Przynajmniej YouTube już się martwi o to, że nie robi się taki bajzel i gnój jak na Facebooku czasami, nie? Tak. Też zauważyłem na Facebooku, poprzez to, że z tym kanałem dzikuję, nie? I z tym wszystkim. Tak. Teraz wszyscy usiedli, nie? Na necie. Pszczelarze. Przynajmniej zdecydowana większość. No. To już widzę, nie? Że jak coś wstawię na jakąś tam grupę, to afera, mu się nie podoba, że ja coś wstawiam, nie? No. <laughs> A po prostu ja lubię, jak nie jest pełno, nie? Jak <laughs> już się do tego przyzwyczaiłem. Ja lubię, jak jest porządna krytyka, nie? Taka, że rzeczywiście ja po nim widzę, że on wie, o czym mówi i chce mnie naprowadzić na lepszą stronę, nie? Mojego życia, czy tak dalej, nie? To tak, to oczywiście. Ale jeśli po prostu tak, Eluś? Tak, tylko musisz włączyć gazówkę do prądu. Przesunąć sobie, albo kabel przeciągnąć tam tak. Żeby ci pstryk, pstryk, pstryk działał, nie? Zapalniczką możesz odpalić i będzie ci działać. No, dobra. Ewentualnie zobacz, bo może butlę zakręciłem ręcznie, nie wiem. Ale chyba nie. No, dobra, no pa. No właśnie, dzwoniła Elcia, nie? Tak, no i co? No i taka sytuacja. W tej chwili też dostałem już pocisk. Od całkiem niedawna po prostu Ewelina dzwoni, ja nagrywam, tak. Odbieram i koniec, nie? Posłuchacie. <laughs> No ale no tak, drążąc temat tych wszystkich dziwnych hejterianów, to ja sobie nie pozwolę, żeby ktoś wjeżdżał mi na psychę i jak widzę, że po prostu jego pierwszy komentarz się gościu pojawił, pierwszy komentarz się pojawił gościa w ogóle, a on na mnie najeżdża, no to, ale tak typowo, nie? Typowo, po świńsku, wyjazd. I już nie będę się patyczkował, takich ludzi nie chcę mieć na kanale, bo ja już widzę, że nawet próbują się kłócić z ludźmi, jak już na mnie najeżdża, nie? To tam tupie tam, ja się na to godziłem, tak? Zrobiłem kanał, jestem osobą publiczną w tym momencie, tak? Jestem na netach i w ogóle, więc no, nie? Muszę też mieć, nie? Tak. No ale no ten internet tak działa, nie? Czy to nie wiadomo, czy to po drugiej stronie nie siedzi jakiś dzieciak. Nie? Albo osoba, co w życiu nigdy nic nie zrobiła swoimi rękoma, w ogóle nic. Nie? Tylko no.
I świruje, więc sami widzicie, że ja no na tym necie to ja zanim zrobiłem kanał, a kupę czasu żebym się nasiedział, dlatego ja wiem, nie, jak to wszystko dziadostwo wygląda. I po prostu ci ludzie, nie, zamiast coś pokazać ciekawego, tak, od siebie, bo co z tego, że on się mądruje jak cholera, nie, i coś tu wyciśnie, jak przecież ma kanał na tym YouTubie, nie, i wstawi coś porządnego, coś ciekawego, coś, co rzeczywiście można użyć u siebie w pszczołach i będzie to działać. Nie pokażę, nie, tylko farmazony. No, <laughs> nie to po prostu, <laughs> nie, ciśnienie mnie zaraz się podnosi, bo jakby taki ktoś mi przylazł na pasiekę, nie? No to moje pszczoły by go same zweryfikowały od samego początku, nie? Tak. Więc słuchajcie, naprawdę. To też są hity sezonu ci ludzie, nie? Samemu nic nie pokaże, nic nie zrobi. Patrzcie, robienie głupiej maty, nie? Jaki hit. Te pszczelarstwo też, nie? Bym pokazał całe. A tam nie wszystko jest z tego sezonu tak naprawdę. Nie wszystko jest luksus, szczególnie te moje przeciąganie nie wiadomo ile, nie? Tej bezmateczności, to nie, nie? No ale teoria jednego przeskoku jest git. Tak? Jednego cyklu powstania matki, więc... No, więc to tylko tyle trzeba tak zweryfikować, żeby to, nie? Nie robić nie wiadomo <laughs> jakiego tego przeskoku i tam ciągnąć jak szalony, <laughs> tylko po prostu jeden przeskok i do widzenia, nie? Jedziemy do przodu, nie? Tak. Więc to nie wszystko, na nie też trzeba brać poprawkę po prostu i może zrobić coś po swojemu. No wiadomo, nie? Że to się ogląda te wszystkie kanały. Tak, ja byłem bardzo zdziwiony, no bo ja oglądałem wcześniej bardzo dużo kanałów, wszystkiego, nie? I mówię, no dobra, super, no ale jak ja mam to zastosować u mnie w pszczołach, nie zastosuję. Nie? Prawda jest taka, że jedyną osobą, od której coś zerżnąłem z kanału typowo, że z internetu, to jest doktor Kwasek i jego kwas. Prawda? To jest jedyna tak naprawdę chyba rzecz, która jest zerżnięta typowo od kogoś, nie? Chociaż i tak próbowałem wymuździć to samo, ale inaczej sam, <laughs> nie? Więc tak to wygląda. No tak. Więc no na samym końcu chciałem powiedzieć tyle, że jeśli po prostu ktoś będzie robił badziew na kanale, nie? Będziemy go autować i koniec. I jeśli ktoś będzie robił to po świńsku i wyjeżdżał jeszcze do ludzi innych komentujących, nie? To ja będę to normalnie, tam jest opcja chyba, że nawet zgłoś. Ja nie wiem, jeszcze tego nie robiłem, ja po prostu robiłem tylko ukryj na kanale. Czyli masz go wywalonego praktycznie, tak? Ukrytego. On ani nic nie napisze, nic. Być może może tylko oglądać, nie wiem. Nie? Jak to jest, więc...
Tak to, słuchajcie, wygląda, że niestety trzeba z tym walczyć i po prostu, no to ja nawet nie będę z tym walczył, tylko po prostu to będzie pach, pach, nie? Klik, klik i nara. Ja na razie dość dbam o kanał, ja bym musiał tylko po prostu jeszcze wziąć te, nie? Filmiki posegregować jakoś, tylko na to nigdy nie ma czasu, to no, nie? Może z Eweliną zasiądziemy, słuchajcie, raz, to coś pokombinujemy. Nie, żeby to posegregować jakoś składniej, słuchajcie, ale no na chwilę obecną to ja i tak uważam, że te same pszczoły, które pokazywałem od wiosny, to najlepiej po prostu przysiąść i obejrzeć to po kolei, jeśli chcemy coś w ogóle z tego wyciągnąć. Nie? Oglądanie wybiórcze będzie do bani. No i także uważam, że jak nie wiem, ktoś tam gdzieś robi kanał i wrzuci filmik raz na miesiąc i pokazuje tylko jedną czynność, która ogólnie nie pokazuje żadnego całokształtu jego manewrów, to to też jest, nie? Do niczego, bo jeśli ktoś jest początkujący, to nie wie ani co się działo z tą rodziną wcześniej, ani co się działo później. Nie? Dlatego ten mój kanał jest taki, ja wiem, że te filmiki z tego starego aparatu to nie jest jakiś luksus czy coś, ale jak ktoś chce bardzo z tego coś wyciągnąć dla siebie, to to zrobi. Tak, i to było to wszystko. Idę sobie naczesać trzciny jeszcze sobie dzisiaj po ciemku, nie? Coś porobimy, dziewczyny przyjechały do domu, więc można tu trochę się zagrzać w pracowni. Życzę wszystkim miłego dnia. No i jeśli po prostu tam będą jakieś, że ktoś będzie miał niemiłe sytuacje na moim koncie, na kanale czy coś, po prostu napisać, nie? Ja wpadnę. Pach, pach, czy do Eweliny pisać. Nie ma, nie? Czegoś takiego nie będzie u mnie na kanale, po prostu nie będzie, tak? My sobie na takie coś nie pozwolimy, bo my czujemy, że mamy tą swoją jakąś wartość tego wszystkiego, co robimy. I jeśli ktoś po prostu próbuje mnie tu pocisnąć, no to niech ktoś sobie teraz policzy, nie? Ile to jest zachodu, że nawrzucać tyle filmików na neta. Nie? Tak, z tym, żeby po mojemu jak najbardziej, nie? Chcieć wyjaśnić wizję pszczelarstwa na świecie. <laughs> I to było to wszystko i życzę miłej nocy.